I keep my hand
pierwszego listopada dwa tysiące dziewiętnastego, godzina czternasta. Południowa Francja, dokładnie departament Vaucluse. Mamy Dzień Wszystkich Świętych i przyszliśmy z misiem odwiedzić najbliższy cmentarz, jaki mamy w swojej okolicy. Przy okazji chcielibyśmy wam pokazać, że jak tutaj we Francji obchodzony jest ten dzień. Jak widzicie, no nie ma tu tłumów, nie ma żadnych świecących światełek, nie ma świecy, zniczy. Ludzie we Francji przychodzą zwyczajnie z rana. Jak wchodziliśmy do cmentarza, była tylko jedna pani sprzedająca kwiatki, jeden bukiecik za dziesięć euro chryzantem, niektóre za siedem. I jak widzicie, no troszkę się pojawiło na tych grobach tych kwiatków, lecz mimo wszystko no, nie widać tu tłumów. Nie widać, żeby parking był zapchany, żeby była potrzebna akcja policyjna. Jak widzicie, Francuzi chyba raczej przeżywają Dzień Wszystkich Świętych wewnętrznie. Nie przychodzą specjalnie na cmentarze. Dlatego nagrywam ten filmik tylko i wyłącznie, żeby wam pokazać, jak tu jest. Nie będę oceniał, czy to dobrze, czy źle, która kultura jest lepsza, bo yy, szczerze mówiąc nie mam zdania. Można powiedzieć, że jeśli pokazywałem zdjęcia z naszych polskich cmentarzy z dzisiejszego dnia, yy, to byli zachwyceni, że jest tak ładnie, ale z drugiej strony uważają, że nie potrzebują tego u siebie, że no, co mam wam powiedzieć? Uważają, że tego nie potrzebują. Na tym skończmy. No, także jedyne, co mi zwróciło uwagę jeszcze, co mogę wam powiedzieć, e, oprócz tego, że mają troszkę inną politykę tą świąteczną, to to, że w jednym grobie często leży bardzo wiele osób. Jak na pewno zauważyliście, nieraz na starym grobie dokładane są małe dodatkowe tabliczki, ponieważ ludzie są dokładani do starych grobów. Rzadko kiedy się, jak widać, tak, tak podejrzewam, dokłada, zakłada następny grób, tylko podejrzewam, że póki można, to ładuje się do jakiegoś rodzinnego grobu następne osoby, prawdopodobnie po spaleniu. No dobra, trzymajcie się, kończę na dziś. Idziemy dalej pospacerować. Cześć.
good table, take all that you need. I can set more if you come back to me. We can keep sleeping, the lid on the rise. We can stay and marvel with every surprise. I set a good table, take all that you need. It all remain open, you see what I mean. We Blur edges and red every cage. We will push candles and feel every blaze. We set a good table, take all you need. We set a good table, take all you need. We will see colors that wonder and burst. We will raise glasses and rid every thirst. We set a good table, take all you need. We set a good table, take all you need.